Księga Rodzaju, rozdział trzydziesty czwarty. I wyszła Dyna, córka Lii, aby odwiedzić niewiasty owej krainy. Ujrzawszy ją Sychem, syn Hemora Hewejczyka, książę owej ziemi, rozmiłował się w niej i porwał, i spał z nią gwałt uczyniwszy pannie. I spoiła się z nią dusza jego, a smutną cieszył łagodnymi słowy. I poszedłszy do Hemora, ojca swego, rzekł: weźmij mi tę dzieweczkę za żonę. Gdy to usłyszał Jakub w niebytności synów, zajętych około paszenia bydła, milczał, aż się oni wrócili. A gdy wyszedł Hemor, ojciec Sychema, aby mówić z Jakubem, oto synowie jego przychodzili z pola. A usłyszawszy, co się stało, rozgniewali się bardzo, przeto że sprosną rzecz uczynił wobec Izraela i zgwałciwszy córkę Jakuba dopuścił się rzeczy nieprzystojnej. Mówił tedy Hemor do nich: dusza Sychema, syna mego, spoiła się z córką waszą. Dajcie mu ją za żonę i pobierzmy się z obu stron, córki wasze wydajcie za nas, a córki nasze pojmijcie. I mieszkajcie z nami, ziemia w mocy waszej jest, uprawiajcie ją, handlujcie i władajcie nią. Ale i Sychem rzekł do ojca i do braci jej: niech znajdę łaskę u was, a co jeno postanowicie, to dam. Podwyżcie wiano i darów żądajcie, dam, co zechcecie, tylko mi dajcie dzieweczkę za żonę. Odpowiedzieli synowie Jakuba Sychemowi i ojcu jego zdradliwie, rozjątrzeni o zgwałcenie siostry: nie możemy uczynić, czego żądacie, ani dać siostry naszej człowiekowi nieobrzezanemu. Co jest niegodną, niesłuszną i obrzydłą rzeczą u nas. Ale tak się możem połączyć, jeśli zechcecie być nam podobnymi i obrzeże się między wami każdy mężczyzna, wtedy damy i weźmiemy wzajem córki wasze i nasze, i będziemy mieszkać z wami, i będziemy ludem jednym. Lecz jeśli nie będziecie chcieli się obrzezać, weźmiemy córkę naszą i odjedziemy. Podobała się myśl ich Hemorowi i Sychemowi, synowi jego. I nie odwlekał młodzieniec z uczynieniem tego, o co proszono, miłował bowiem bardzo ową dzieweczkę, a sam był najznamienitszy we wszystkim domu ojca swego. I wszedłszy w bramę miejską, mówili do ludu: mężowie ci są spokojni, a chcą mieszkać z nami, niech handlują w ziemi i niechaj ją uprawiają, bo jest szeroka i przestronna, i uprawiających potrzebuje. Córki ich będziemy brać za żony, a nasze im dawać będziemy. Jedno jest, przez co się nam odwleka rzecz tak dobra, jeśli obrzeżemy mężczyzn naszych naśladując obyczaj narodu, i majętność ich i bydło, i co jeno mają, nasze będzie. Na to tylko się zgódźmy, a mieszkając społem jeden naród uczynimy.
I zgodzili się wszyscy, i obrzezali wszystkich mężczyzn, lecz oto dnia trzeciego, gdy najcięższa boleść z ran bywa, dwaj synowie Jakubowi, Symeon i Lewi, bracia Dyny, porwawszy miecze weszli śmiało do miasta i pobiwszy wszystkich mężczyzn, Hemora i Sychema, wespół zamordowali. A zabrali z domu Sychema Dynę, siostrę swoją. A gdy oni wyszli, przypadli na pobitych drudzy synowie Jakubowi i splądrowali miasto, mszcząc się za zgwałcenie. Owce ich i rogate bydło, i osły, i wszystko pustosząc, co w domach i na polach było, dziatki też ich i żony w niewolę zabrali. Gdy to zuchwale zrobili, rzekł Jakub do Symeona i Lewiego, zatroskaliście mnie i przywiedliście na mnie nienawiść Chananejczyków i Ferezejczyków, mieszkańców tej ziemi. Nas niewielu, oni zgromadziwszy się porażą mnie i zginę ja i dom mój. A oni odpowiedzieli, czyż jako wszetecznicy mieli nadużywać siostry naszej?